Drogie panie, posłuchajcie uważnie. W życiu są pewne rzeczy, których, jeśli już raz się o nich powie, nie da się cofnąć. Są takie sekrety, które, gdy przez nieuwagę wyfruną z ust, na zawsze zmienią sposób, w jaki patrzy na was mężczyzna. Niektóre sprawy są święte, lepiej ich nie wypowiadać na głos. Dziś opowiem wam, co to za sprawy. Nie bez powodu królowie nie ujawniają, gdzie leżą ich skarby. Nie bez powodu rycerze przed bitwą nie pokazują swoich słabych punktów. Najsilniejsi na świecie nauczyli się trzymać język za zębami, bo gdy tylko wygadasz coś intymnego, natychmiast tracisz nad tym władzę. Niektórych słów, raz wypowiedzianych, nie da się wyrzucić z głowy. Niektórych wyznań, raz uczynionych, nie da się anulować. Okrutna prawda życia jest taka, że większość ludzi nie poradzi sobie z waszą prawdą. Nie będą jej strzec jak oka w głowie, nie będą jej pielęgnować z troską. Wezmą to, co im dacie i użyją tego jako asa w rękawie, jako broni, by wami manipulować, sterować lub upokorzyć. Ten świat nie jest łaskawy dla tych, którzy zbyt łatwo się otwierają. Nie wybacza tym, którzy zdradzają swoje najgłębsze tajemnice, nie rozumiejąc, ile to może kosztować. Nie bez powodu najbardziej wpływowi, szanowani i odnoszący sukcesy ludzie zawsze otoczeni są pewną tajemnicą. Wiedzą to, czego nie rozumieją słabi. Siła nie tkwi w tym, co pokazujesz, lecz w tym, co ukrywasz. Ludzie, którzy bez przerwy gadają, którzy dzielą się każdą drobnostką ze swojego życia, którzy otwierają duszę na pierwszą oznakę zainteresowania, myślą, że są szczerzy, otwarci, a nawet szlachetni. Ale tak naprawdę sami dają klucze do swojego zniszczenia. Człowiek, któremu dziś wszystko opowiadasz, jutro może już nie być obok. Mężczyzna, który teraz słucha z zainteresowaniem, może użyć tej samej informacji przeciwko tobie, gdy nadejdą kłopoty. Możesz myśleć, że patrzy na ciebie z podziwem, ze współczuciem, z wyrozumiałością, ale tak naprawdę widzi lukę, słabość, którą może wykorzystać, gdy będzie mu to na rękę. A kiedy nadejdzie ten moment, będzie to nieuczciwa walka, bo będzie znał twoje słabe punkty, będzie wiedział, gdzie jesteś najbardziej wrażliwa, będzie dokładnie wiedział, gdzie uderzyć, żebyś się załamała. To nie paranoja, to samo życie. Świat działa na zasadzie kto kogo, a każda cząstka informacji, którą oddajesz, to przesunięcie w stronę władzy. Każda twoja osobista walka, każda pomyłka z przeszłości, każda niepewność, każde szczere wyznanie, które składasz, To umowa. Płacisz swoją wrażliwością, a to, co otrzymujesz w zamian, nie zawsze jest tego warte. Niektórzy mężczyźni będą udawać, że szanują twoje zaufanie. Będą udawać, że strzegą twoich sekretów tak samo troskliwie jak ty. Ale w tej samej chwili, gdy będą musieli pokazać swoją wyższość, w tej samej chwili, gdy będą musieli wziąć górę, w tej samej chwili, gdy będą musieli przypomnieć ci, że nie jesteś nietykalna, użyją każdego słowa, które im dałaś. I zrobią to tak, że będziesz bezsilna, by cokolwiek temu przeciwstawić. Ludzie nie są tak cnotliwi, jak udają. Kiedy otwierasz się zbyt wcześnie, kiedy bezkrytycznie dzielisz się najintymniejszymi częściami siebie, ryzykujesz swoją godnością. Przekazujesz prawo do swojej historii komuś, kto być może na to nie zasługuje. Wierzycie, że zawsze będą widzieć was tak, jak chcecie być widziane. Ale ludzie się zmieniają, zainteresowanie gaśnie, lojalność się przesuwa, a kiedy to się dzieje, to, co opowiedziałaś w sekrecie, może wrócić i uderzyć cię w sposób, którego nigdy się nie spodziewałaś. Kobiety szczególnie często dają się na to nabrać, bo od dzieciństwa wpajano im, że otwartość to więź, że przejrzystość to miłość, że wrażliwość to zaufanie. Ale to nieprawda. Prawdziwe zaufanie nie buduje się na ślepej otwartości. Buduje się na sprawdzanej czasem wierności. Buduje się na latach, na stałości, na dowodzie, że człowiek stojący przed tobą jest godny poznania rzeczy, które mogą cię zniszczyć. I ten dowód nie przychodzi w ciągu tygodni, nie w ciągu miesięcy. Przychodzi w ciągu lat obserwowania, jak rozwiązują problemy, jak traktują innych, jak zachowują się w stresie, jak postępują, gdy mają nad tobą władzę. Tylko wtedy możesz zacząć rozumieć, czy twoja prawda jest u nich bezpieczna. Dlatego mężczyźni szanują kobiety, które są wybiórcze w swoich słowach. Dlatego przyciągają ich kobiety, które otoczone są pewną tajemnicą, które nie wywlekają swojego życia na pokaz, jak dobra publiczne, które nie czują potrzeby ujawniania każdej swojej myśli, aby być docenionymi. Bo w głębi duszy nawet mężczyźni rozumieją, że władza należy do tych, którzy kontrolują informacje. Należy do tych, którzy starannie dobierają słowa, którzy nie czują potrzeby szukania aprobaty poprzez ciągłe wyznania. Kobieta, która wie, co powiedzieć, a co zachować dla siebie, to kobieta, która budzi szacunek, nawet o to nie prosząc. Nie musi wyjaśniać swojej wartości, nie musi usprawiedliwiać swojej przeszłości.
Nie musi oddawać całej siebie, aby być cenną. Ona po prostu jest. Słabi ludzie za dużo gadają, za dużo dają, zbyt łatwo ufają i cierpią z tego powodu. Silne kobiety rozumieją, że ich historia to ich prawo do opowiedzenia jej na ich warunkach, w ich tempie, odpowiedniej osobie, jeśli w ogóle kiedykolwiek. Nie afiszują się ze swoimi słabościami, dopóki nie zrozumieją, kto ich słucha. Nie oddają swoich słabych punktów jak prezent do rozpakowania. Strzegą swojej prawdy jak twierdzy, pozwalając wejść tylko tym, którzy udowodnili swoją niezawodność. I postępując tak, zachowują to, co zbyt wiele kobiet traci zbyt łatwo. Zdolność do odejścia z podniesioną głową, cokolwiek by się nie działo. Bo oto jest ona, naga, bez upiększeń prawda. Im mniej ktoś o tobie wie, tym mniej może użyć przeciwko tobie. Im mniej wiedzą, tym bardziej podziwiają. Im mniej wiedzą, tym bardziej szanują. I im bardziej kontrolujesz to, co ujawniasz, tym więcej władzy masz w każdej interakcji, w każdym związku, w każdym momencie twojego życia. Milczenie to nie słabość, to sprytna taktyka, to szacunek do siebie, to sztuka wiedzy, że nie każdy jest godny poznania cię dogłębnie. Nie daj się zwieść, myśląc, że twoja wartość tkwi w twojej otwartości. Nie daj się światu przekonać, że wylewanie duszy to jedyny sposób na bycie kochaną. Prawdziwa miłość, prawdziwa więź, prawdziwa wierność – te rzeczy nie wymagają od ciebie oddawania siebie w kawałkach jako dowodu. Wymagają mądrości, cierpliwości, umiejętności zrozumienia, kiedy mówić, a kiedy lepiej milczeć. I, co najważniejsze, wymagają siły, by zrozumieć, że najpotężniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek będziesz posiadać, nie jest to, co dajesz, lecz to, co zachowujesz. Świat będzie cię okłamywał. Będzie mówił, że mężczyźni i kobiety są tacy sami, że przeszłość nie ma znaczenia, że szczerość zawsze jest nagradzana. Ale rzeczywistość nie dba o twoje uczucia. Rzeczywistość działa według własnych praw, których nie da się zmienić tylko dlatego, że ci się nie podobają. I jedno z tych praw jest takie. To, co mężczyzna robił w swojej przeszłości, często jest postrzegane jako doświadczenie, ale to, co kobieta robiła w swojej przeszłości, często jest używane do oceny jej wartości. Nie musisz tego lubić, nie musisz się z tym zgadzać, ale musisz to zrozumieć. Bo zrozumienie rzeczywistości to różnica między siłą a gorzkim żalem. Mężczyzna zapyta cię, ilu miałaś partnerów. Zrobi to jakby od niechcenia, niby zwykła rozmowa. Powie, że to nieważne, że jest po prostu ciekawy, że to nie zmieni jego stosunku do ciebie. Ale w momencie, gdy odpowiesz, wszystko się zmieni. Nigdy nie spojrzy na ciebie tak samo jak wcześniej. Może nie powie tego na głos, może będzie się zachowywał, jakby nic się nie stało, ale głęboko w środku ta liczba będzie mu ciągle krążyć w głowie. I choćby był najbardziej nowoczesny, część jego będzie cię za to osądzać, bo mężczyźni nie cenią kobiet tak, jak kobiety cenią mężczyzn. Kobieta widzi doświadczenie mężczyzny i myśli, że to czyni go bardziej pożądanym, silniejszym, atrakcyjniejszym. Ale mężczyzna widzi doświadczenie kobiety i zastanawia się, ilu innym oddawała to, co teraz oferuje jemu. Zastanawia się, czy jest wyjątkowy, czy nie jest po prostu kolejnym imieniem na liście, czy ona naprawdę zdoła się do niego przywiązać tak, jak on ma nadzieję. I czy to przyzna, czy nie, te myśli zmieniają jego uczucia. Społeczeństwo próbowało przepisać ludzką naturę, ale ludzka natura nie podporządkowuje się żadnym dekretom. Instynkty mężczyzny kształtowały się przez tysiące lat. Jest zaprogramowany, by szukać kobiety, która jest wybiórcza, która ceni siebie, która nie oddaje się łatwo każdemu napotkanemu. To nie jest tylko osobista preferencja, to nie jest tylko opinia, to biologia. I nieważne, ilu ludzi próbuje temu zaprzeczyć, prawda pozostaje. Kobieta, która zbyt wiele ujawnia o swojej przeszłości, daje mężczyźnie coś, czego on nie będzie w stanie zapomnieć. To zasiewa ziarna wątpliwości, porównań, niepewności. Może nigdy nie powie tego na głos, ale to będzie siedzieć w jego głowie, jak kamień u szyi, którego nie będzie mógł się pozbyć. Będzie się zastanawiał, czy patrzy na niego tak samo, jak patrzyła na innych. Będzie się zastanawiał, czy nie jest po prostu kolejnym tymczasowym zauroczeniem. I kiedy nadejdą trudności, kiedy pojawi się pierwszy problem, ta wątpliwość szepnie mu do głowy. U niej było tak wielu przede mną, czy tak samo łatwo mnie opuści? Mężczyźni nie chcą rywalizować z duchami, nie chcą czuć, że dzielą cię z przeszłością. Chcą wierzyć, że to, co mają z tobą, jest wyjątkowe, że to, co im dajesz, jest specjalne, że nie są po prostu kolejnym numerem. A jeśli pozbawisz ich tej wiary, pozbawisz ich motywacji, by w pełni ci się poświęcić, pozbawisz ich zdolności do widzenia w tobie czegoś rzadkiego, czegoś świętego, czegoś, co warto chronić i pielęgnować. Kobieta, która jest nieostrożna ze swoją przeszłością, jest nieostrożna ze swoją przyszłością. Nie rozumie siły tajemnicy, nie rozumie wartości powściągliwości. Nie rozumie, że to, czego mężczyzna nie wie, nie może być użyte do jej upokorzenia w jego oczach. Przeszłość to nie spowiedź, którą trzeba wyłożyć, to nie dług, który trzeba spłacić, to nie test szczerości. To zamknięte drzwi, a tylko głupiec oddaje klucz komuś, komu nie jest potrzebny. Mężczyźni wam tego nie powiedzą, nie przyznają się, że oceniają, nie przyznają się, że im zależy. Powiedzą, jeśli powiedzą prawdę, zostaną zaatakowani, nazwani niepewnymi, niedojrzałymi, hipokrytami.
Dlatego zamiast tego milczą, kiwają głową, udają, że im wszystko jedno, ale głęboko w środku ich opinia o tobie już się zmieniła. I gdy tylko ta zmiana nastąpi, prawie niemożliwe jest jej cofnięcie. Mężczyzna chce wierzyć, że wygrywa nagrodę, że wchodzi w coś, czego nie każdy mężczyzna przed nim już dotykał. Chce czuć, że znalazł coś, co warto pielęgnować, a nie coś, co przechodziło z rąk do rąk. I możesz nienawidzić tej rzeczywistości. Możesz z nią walczyć. Możesz nazywać ją niesprawiedliwą, ale twoje uczucia nie zmienią prawdy. Prawda jest taka, że to, co rzadkie, jest cenne, a to, co spotyka się na każdym kroku, to rzecz jednorazowa. Im więcej mężczyzna wie o twojej przeszłości, tym więcej będzie porównywał, tym więcej będzie analizował, tym więcej będzie się zastanawiał, czy jest wystarczająco dobry. I żaden mężczyzna nie chce żyć w cieniu innego. On nie chce zadawać sobie pytań, czy twoje spojrzenie na niego jest podobne do tego, jak patrzyłaś na innego. On nie chce zadawać sobie pytań, czy słowa, które mu szepczesz, były mówione komuś innemu. On nie chce czuć, że idzie po śladach mężczyzn, którzy byli przed nim. Mądra kobieta to rozumie. Nie kłamie, ale też nie z własnej woli ujawnia informacji, która nie służy żadnemu celowi. Nie musi udowadniać swojej uczciwości, podając szczegóły, które mogą jej tylko zaszkodzić w dłuższej perspektywie. Nie wykłada swojej przeszłości jak otwartej księgi, bo rozumie, że niektóre rzeczy powinny pozostać niewypowiedziane. Rozumie, że siła nie tkwi w tym, co się opowiada, lecz w tym, co się chroni. Kobieta, która szanuje siebie, nie wystawia swojej historii na widok publiczny. Nie szuka aprobaty, dowodząc, że nie ma nic do ukrycia, bo wie, że jej wartość nie podlega dyskusji. Wie, że najsilniejszą pozycją jest zawsze zostawianie przeszłości tam, gdzie jej miejsce, za sobą. Wie, że im mniej mężczyzna wie, tym bardziej widzi w niej coś nietykalnego, coś drogocennego, coś, co warto pielęgnować. Świat będzie ci mówił, żebyś była otwarta. Świat będzie ci mówił, żebyś dzieliła się wszystkim. Świat będzie ci mówił, że jeśli cię kocha, to mu będzie wszystko jedno. Ale świat nie dba o twoją przyszłość. Świat nie jest tym, kto będzie żył z konsekwencjami tego błędu. To ty. I zanim to zrozumiesz, może być już za późno. Bo gdy raz dasz mężczyźnie wiedzę, nigdy nie będziesz mogła jej zabrać. Gdy raz zmienisz to, jak on cię widzi, nigdy nie będziesz mogła wrócić do tego, jak było wcześniej. I jeśli myślisz, że on po prostu zaakceptuje twoją przeszłość i pójdzie naprzód, ryzykujesz tym, czego nie można stracić. Ryzykujesz jego szacunkiem, ryzykujesz tym, jak on cię ceni. I gdy tylko ta wartość w jego oczach się zmniejszy, wszystko inne pójdzie na marne. Mężczyźni nie wypowiadają tych prawd, bo im nie wolno, ale myślą o nich, czują je i jeśli jesteś mądra, zrozumiesz je, zanim będą cię kosztować zbyt drogo. Przeszłość to nie coś, czym trzeba się swobodnie dzielić. To coś, co trzeba trzymać pod kontrolą, chronić i przede wszystkim zostawić za sobą. Jeszcze jeden bardzo ważny moment. Historia twojej rodziny. Historia twojej rodziny to nie książka, którą mężczyzna może czytać na pamięć. To nie jego sprawa, by ją analizować, osądzać, wykorzystywać przeciwko tobie, gdy mu to na rękę. Krew, która płynie w twoich żyłach, trudności, które cię ukształtowały, blizny, które niesie twoja rodzina, to nie do paplania. To nie po to, żeby mężczyzna to studiował i decydował, czy jesteś godna, opierając się na błędach tych, którzy cię wychowali. Bo gdy tylko wygadasz tę wiedzę, gdy tylko pozwolisz mu zajrzeć w cienie, które przeżyła twoja rodzina, dasz mu coś, czego nigdy nie będzie można zabrać z powrotem. Dasz mu broń, którą celowo lub nie, pewnego dnia może użyć przeciwko tobie. Ludzie lubią udawać wyrozumiałych, lubią udawać, że nie oceniają, kiwają głową, mówią odpowiednie słowa, zachowują się, jakby twoja przeszłość, wady twojej rodziny, twoje najgłębsze rany, to była po prostu codzienność. Ale głęboko w środku, w ukrytych zakamarkach ich świadomości, gdzie prawda nie jest upiększona, a dobroć nie jest obowiązkowa, prowadzą swoje rachunki. Kalkulują, oceniają, podejmują decyzje i mogą nigdy ci o tym nie powiedzieć wprost, ale ich opinia o tobie już się zmieniła. Mężczyzna będzie słuchał rodzinnych tajemnic z ciekawością, ale ta ciekawość nie zawsze jest niewinna. Czasami kryje się w niej chęć znalezienia twoich słabych punktów, odkrycia pęknięć w twoim fundamencie, zrozumienia, co cię ukształtowało, aby mógł zdecydować, czy uważa cię za równą sobie, kogoś, kogo podziwia, kogo szanuje, czy kogoś, kogo może kontrolować. Bo kobieta, która wychowała się w rodzinie z głębokimi ranami, z problemami, które ciągną się z pokolenia na pokolenie, z cieniami, których nie może wymazać, to kobieta, od której często oczekuje się, że będzie nosić ten ciężar samotnie. Oczekuje się od niej, że udowodni, że nie jest taka jak oni, że jest inna, że wzniosła się ponad błędy swoich przodków. I im więcej tłumaczy, im więcej się usprawiedliwia, im więcej wylewa z siebie, próbując zmusić mężczyznę do zrozumienia, że nie ma związku z chaosem, w którym się wychowała, tym bardziej traci swoją siłę. Bo prawda jest taka, że ludzie nie oddzielają cię od tego, skąd pochodzisz. Tak łatwo, jak twierdzą. Nie zapominają historii, które opowiadasz, nie ignorują problemów, które ujawniłaś. To wisi w ich świadomości, jak cień, który podąża za każdym twoim krokiem.
Jeśli twojego ojca nie było obok, mężczyzna będzie się zastanawiał, czy nie masz problemów z porzuceniem. Jeśli twoja matka była złamana, mężczyzna będzie się zastanawiał, czy nie niesiesz tej samej niestabilności emocjonalnej. Jeśli twoja rodzina zmagała się z pieniędzmi, mężczyzna będzie się zastanawiał, czy nie masz problemów finansowych. Jeśli twoi krewni byli w niezgodzie, mężczyzna będzie się zastanawiał, czy ten problem nie jest zakodowany w twojej krwi, czekając na odpowiedni moment, aby się ujawnić. I on może nigdy nie wypowiedzieć tych myśli na głos, ale będą żyć w nim, kształtując jego stosunek do ciebie tak, jak ty nigdy do końca nie zrozumiesz. Mężczyźni nie lubią tego przyznawać, ale dla nich jest bardzo ważne, skąd pochodzi kobieta. Nie wybierają po prostu partnerki życiowej, wybierają przyszłość, którą stworzą, matkę swoich dzieci, kobietę, która będzie nosić ich nazwisko. I choćby był najbardziej rozsądnym, najbardziej postępowym, najbardziej wyrozumiałym mężczyzną na świecie, nadal jest mężczyzną. Nadal kieruje się instynktami, które każą mu szukać przyszłości, która wydaje się stabilna, bezpieczna, spokojna. I jeśli dasz mu powód, by widzieć w tobie kogoś, kto niesie zbyt wiele bagażu, kogoś, kto jest zbyt mocno związany z przeszłością, która nie pasuje do przyszłości, którą sobie wyobraża, będzie się wahał, wycofa się, zmieni zdanie. Nieważne, ile przezwyciężyłaś, nieważne, jak silna stałaś się, mimo trudności, w których się urodziłaś. Jeśli zbyt wcześnie wydasz najciemniejsze momenty twojej rodziny, dasz mu powód do wątpienia, powód do wahania, powód, by widzieć w tobie kogoś, kto może wnieść niepotrzebne komplikacje do jego życia. I jakkolwiek bardzo by cię nie kochał, jakkolwiek bardzo by go do ciebie nie ciągnęło, żaden mężczyzna dobrowolnie nie wybiera trudności, kiedy ma możliwość łatwości. Kobieta, która rozumie swoją siłę, nie ujawnia wszystkiego zbyt wcześnie. Nie wykłada swojej historii rodzinnej, jakby to było C V do oceny. Nie musi przekonywać mężczyzny, że jest godna, pomimo trudności, z którymi się zetknęła. Bo wie, że jej wartość nie podlega dyskusji. Wie, że jej przeszłość to nie usprawiedliwienie, które musi przedstawić. Wie, że problemy jej rodu nie definiują przyszłości, którą stworzy. I co najważniejsze, wie, że nie każdy mężczyzna zasługuje na dostęp do najbardziej osobistych części jej życia. Są mężczyźni, którzy będą twierdzić, że chcą wiedzieć o tobie wszystko. Będą nalegać na szczegóły, powiedzą ci, że szczerość to podstawa zaufania. Ale tak naprawdę zbierają informacje. Zbierają dane, które później wykorzystają, aby określić, czy widzą w tobie kobietę, którą uważają za równą, czy kobietę, która powinna być wdzięczna za ich akceptację. I w momencie, gdy poczujesz, że mężczyzna postrzega twoją przeszłość jako coś, na co musi przymknąć oko, musisz zrozumieć, że on nie widzi w tobie silnej kobiety. On widzi w tobie kobietę, która musi udowadniać swoją wartość. I gdy tylko wpadniesz w tę pułapkę, już przegrałaś. Trudności rodzinne to nie rozrywka. To nie test, czy mężczyzna jest gotów cię przyjąć. To nie to, co wywlekasz na pokaz dla bliskich relacji. To twoja historia, a twoja historia to coś, co trzeba chronić. Nadejdzie czas, jeśli mężczyzna udowodni swoją wartość, jeśli będzie przy tobie w momentach, gdy zaufanie trzeba zasłużyć, a nie tylko otrzymać, kiedy będzie mógł uzyskać prawo do poznania więcej. Ale do tego czasu on nie musi wiedzieć o bitwach, które stoczyłaś. On nie musi wiedzieć o ciężarze, który niosłaś. On nie musi znać szczegółów przeszłości, której nie jest jego sprawą oceniać. Bo w momencie, gdy mu opowiesz, w momencie, gdy otworzysz te drzwi, w momencie, gdy położysz historię swojej rodziny u jego stóp, ufasz, że on nigdy nie użyje tego przeciwko tobie. A to ryzyko, na które nie możesz sobie pozwolić. Kobieta posiadająca siłę rozumie, że nie wszystko trzeba mówić. Rozumie, że tajemnica to nie oszustwo, to ochrona. I rozumie, że najsilniejszą pozycję, jaką kiedykolwiek może zajmować, to ta, w której ona decyduje, co zostanie ujawnione, a co pozostanie pod kluczem.